Gotów? Gotów? Czas?
Nie pozwalaj mu się rozbujać. Nie pozwalaj mu się rozbujać. Tak! Nie pozwalaj! Klinczuj go od razu, tak! Do siatki go! Do siatki go, Artur! Do siatki podbierz go! Podbierz go!
Do walki czwartej na macie przygotowują się Katachowski Oskar, Kraszewski Damian.
Podbierz go! Podbierz go! Tak jest, podbierz go! Jest, tak jest! Popraw! To samo chcę zrobić! To samo! Idziesz za tym! Tak! Idziesz, idziesz! Pracujesz! Idziesz! Poszło! Jest! Zabierz mu łeb! Zabierz go! Zabierz go! Przytrzymaj go do siadu! Przytrzymaj go pod tą siatką do siadu, tak! Odsłoni się plecy, tak jest!
Do czwartej walki w oktagonie przygotowują się Grzeszczak Szymon, Górczyński Eryk.
Tak jest! Dawaj do końca ten Amerykanę! Dawaj do końca! Dawaj! Ciągnij! Ciągnij go do końca! Nie pozwól mu się obrócić! Zabierz mu to do końca! Pójdzie! Pójdzie!
Nic tam nie ma, dawaj, uważaj!
Idź, idź, idź do tego dosiadu, idź! Idź do dosiadu! Idź do dosiadu!
Dawaj, dawaj!
No dawaj, dawaj!
Tak jest, dawaj kurwa, dawaj!
Chodź! Trzy, dawaj, smek! Po co tu dawaj?
Super!
Dawaj do końca! Dawaj! Podbierz mu! Podbierz, skończysz go! Skończysz go! Zabierz mu rękę do ciśnij! Trzymaj rękę, tak! Trzymaj nogę! Trzymaj!
Do góry się prostuj!
Nic nie... Jest, klepie! Hej! Hej! Hej!
Na matę wchodzą Kraszewski, Dąbrowski, Lachowski, Kraszewski.
Hej!